Siemano, witam was w kolejnym filmie ze żniw. Jedziemy do mnie na tą nową dzierżawę, na te 15 hektarów, co udało się w tamtym roku wygrać w przetargu ofert pisemnych. Gdzie jest posiana pszenica oścista. Fenomen. Wszyscy mówili, jakie to och, ach, dobre. Więc pożyjemy, zobaczymy. Chwila sądu, chwila prawdy. Wjeżdżamy, szczepiamy się i zobaczymy, co to będzie sypać. Także na łączu. Nic nie było z takiego wychodzenia, nagrywania, więc dzisiaj będziecie mieli przyjemność to pierwszy raz w tym roku zobaczyć, ale kto ogląda, to już widział nieraz. O fajnie, słoneczko wyszło. Oczywiście nie obyło się dzisiaj bez opadów deszczu. Na Myśliboru to polało, że kałuże są, a tutaj ten obręb ominęło. Potem po południu o godzinie 13 popadało, ale dosłownie tylko zmoczyło podwórko. Rano pszenica miała 18,5-19%, a teraz jak jechałem, a o godzinie 14 miała 17,5, a teraz byłem na obiedzie, mamy godzinę już zaraz, no po 16 jest. No to teraz z ręki 15,4, więc zanim tu dojechałem, zanim się zaczepię, wjadę, oto myślę, że będzie taka leciała jak wczoraj, 15. A jak słoneczko dopisze i wiaterek się nie zatrzyma, no to będzie tylko w dół, jeżeli chodzi o wilgotność. Także odbezpieczamy i się zaczepiamy. Także zobaczymy. Jestem ciekaw, jak ona będzie plonowała. Albo będzie szczęście, albo klęska urodzaju. Trytytki, pamiętajcie, podstawa. Bez tego żadna naprawa nie ma prawa bytu. No i dobra, zaczepiamy się.
Udostępniamy sobie internecik. Nie kupowałem karty, bo tutaj kombajn chodzi w sumie tylko 2 tygodnie, więc udostępniam przez hotspota z telefonu sobie internet na nawigację. Także wyłączamy tryb drogowy, dajemy trochę wichru. Zwiększamy przepływy tutaj. I co, uda się albo się nie uda, nie? A tam za stary jestem na chwalenie się. Albo się uda, albo się nie uda. Są dni, że się uda, są dni, że trzeba poprawić. No ładnie wskoczyło wszystko. Wyjedziemy jakoś? Wyjedziemy. Otwieramy od razu daszek. Niech się rozkłada. Ja nie wiem, czy tu między śliwkami przejadę, kurczę, felek. No i dobra, idziemy. Otwiera się, otwiera. Także zobaczymy. Wczoraj miałem już wjechać w nią, no ale szybko rosa naszła i nie wjeżdżałem, bo to było bez sensu w ogóle. Bym nakosił zbiornik. A tak, tam koło brata pola wjechałem na niego 5 hektarów. I jeszcze 2 zbiorniki niecałe ukosiłem, także wjazd tutaj byłby bez sensu. Szmatkę trzeba ładnie wyczyścić. Ostatnimi czasy woziłem te sprężone powietrze. No ale taka kolej rzeczy, że się skończyło i nie było kiedy kupić. A może, że nie było kiedy, tylko po prostu się nie chciało. Coś w tym stylu. Oj. No tego to jeszcze nie miałem nigdy, żeby mi to spadło. No ale jak to się mówi, musi być ten pierwszy raz, nie? Dobra, mamy wszystko spięte. Jeszcze idziemy z tyłu zaczep zamknąć, żeby się śmieci nie wsypały do niego.
Opla. No i dobra, kosimy fenomena. No, kombajn ma co robić. Słoma taka jakby jeszcze niedojrzała, niby złota, ale czuć, że ciężko, nie wiem, czy przez to, że jest bardzo gęsta i dużo tej masy jest. Fajnie w headerze siedzi. Jedziemy 3,5 na godzinę. Wilgotność 16. No i jak coś wygląda, to chyba i leci. Zobaczymy. Jak skoszę pole, podam średnią. Na chwilę obecną wydaje mi się, że 6 powinno wyjść. Zobaczymy jak dalej. Bo są górki poprzepalane, na środku jest taka dziura na tym polu, więc z tyłu jest dobre jak z przodu. Zobaczymy. No i pierwszy zbiornik nakoszony. No i co mogę powiedzieć? Jak na ościstą nie jest blada i ma bardzo ładne, grube ziarno. Ma dużo grubego, dużo takiego drobniejszego, niewykształconego. Zobaczymy, jakie parametry. No i dobra, mamy godzinę 22. Zjechałem na gospodarstwo. Już nie szło tego fenomena kosić. Słoma tak jakby nabrała wilgoci. Tam znajomi 2-3 pola dalej, dosłownie w linii prostej, nie wiem, 300-400 metrów koszą inną odmianę zwykłą pszenicy, niby sucha, kombajn idzie, a tutaj mokra słoma i koniec, do domu. No i wilgotność 16 i do góry tylko teraz rosła. Skosiłem, kombajn pokazał 10,30, no ale gdzieś tam na poprzeczniakach, tutaj na początku pole sklina, więc ogólnie trzeba przyjąć te 10 hektarów, 9,5 nakoszone plus minus 67 ton, czyli dobre 6,5 tony na chwilę obecną ta odmiana sypie na tym nowym polu. Nie wiem, jak tam sypało, bo pierwszy raz mam tam zboże posiane. Ogólnie pierwszy raz coś zbieram, więc ciężko coś powiedzieć, czy to dobry wynik, czy słaby wynik. Ogólnie jak jest 6 z przodu, nie ma dramatu, ale widać, że przymrozki obcięły plon i teraz te intensywne opady deszczu spowodowały, że ta pszenica jest porośnięta. Są kiełki, więc zobaczymy, jak to będzie wychodziło na próbie. Jutro jedzie to do skupu, także Po 910 mamy kontrakty z przejściem na paszę na 800. Tu za wilgotność na pewno będzie ucięcie z ceny z 2-3%. Także pożyjemy, zobaczymy. Nie zanudzam, nie przedłużam. Widzimy się w kolejnym ujęciu kolejnego dnia. Także na razie, cześć. Siemanko, tak jak wspominałem, witamy się w kolejnym ujęciu, w kolejnym dniu. 3 sierpnia. I jedziemy na skup. Mamy dziś około na sobie prawie 29 ton z tego, co kombajn pokazał, i tutaj waga u brata. Także no, pierwsza przyczepa, no można powiedzieć, że pełna. Coś tam by jeszcze weszło około pół tony. Na drugą jeszcze stonę by weszło, także pszenica widać, że tutaj ona no waży. Waży, waży i nie ma co tutaj gadać, także lecimy, zobaczymy. Jestem ciekaw parametrów, ziarno bardzo ładne, grube. A co z tego wyniknie, czy będzie białko, czy będzie liczba opadania, no to dowiemy się już niebawem. Brat Tomek przede mną pojechał, bo wczoraj nakosiłem ciężarówkę, <clears throat> te dwie czternastki i do siewu odsypałem pełniuśki zbiornik, gdzieś około, no myślę, że prawie 7,5 tony, <clears throat> jak nie pod 8. Taki, że no jedno ziarko brakło, aby się zaczęło sypać ze zbiornika. Także no 66 ton wczoraj nakoszone. No i zobaczymy. Zobaczymy. Głupio to ta odmiana nie wygląda. Troszkę dostała, widać, przymrozkami. Ale to już chyba wspominałem, jak kosiłem. No ale nie zrażam się, dam szansę jeszcze rok, aby to posiać. Ze względu na to, że dzika zwierzyna w to nie wchodzi. Gdzieś tam przejścia są, ale nie gryzie. A mam takich kawałków gdzieś koło bagien, gdzieś blisko lasy, łąki i te dziki zawsze jakieś szkody w pszenicy wyrządzają. A tutaj szkód brak. Być może dzików brak, dlatego szkód brak. Ale tam znajomy dalej miał pszenicę zwykłą, zwyczajną, no i mu pojadły troszkę. <clears throat> Także nie zanudzam, nie przedłużam. Jedziemy. No i dobra, dotarliśmy. Widzę, kolejki nie ma. Brat zapewne wjechał, więc wjeżdżamy na wagę, biorą próbę, ważą. No i będziemy czekali na liczbę opadania pewnie z 20 minut. Także co i jak i dlaczego za chwilę.
No i co, białeczko 15,2. No i co, jaki tak jest chujowo. W tym roku liczba opadania szukana. A liczba opadania to jest 138, a brat, co przede mną był ciężarówką, 130 tylko, a bazowa 250 musi być na konsumpcję. Więc chuj w dupę w tym roku wszystko strzelił. Nawozu nadawane, wszystkiego napakowane, a nie ma jakości przez deszcze. Także no tak to wygląda. 140 litrów w 10 dni zrobiło po prostu swoje najwidoczniej. No i cóż, zamiast 910 przejście na paszę za 800, no i wilgotność 15,4, a na paszę jak przechodzi to nie 14,5, tylko do 15 nie potrącają, więc tam jakieś 10 zł zejdzie, 790 za pszenicę. Chusteczka nie interes, chyba lepiej uderzyć w pszenżyto, nie wiem. Znowu te pszenżyto dzisiaj jak wełna jest, nie ma masy już na polu i porasta, pszenica jeszcze się trzyma i bądź tu mądry gospodarzu, co siać w tym roku już, aby na przyszły rok zbierać. Także no, sami widzicie, jak to jest, no nie jest lekko, wam powiem. Fajnie się robi to, bo się lubi, no ale w tamtym roku nie było białka, było gorąco, były upały. W tym roku rok chłodny, wszystko by było, tylko te intensywne opady zrobiły spustoszenie na polu. Także no widzicie, co sobie możesz zaplanować. I zaraz sobie chłop policzył, aha, mam 100 hektarów pszenicy, tak? Podpisałem na przykładowo po 900. No, będą parametry, wszystko dałem, ochroniłem, 3 zabiegi grzybowe z górnej półki, nawożenie maksymalne, aż więcej rośliny nie mogły pobrać. No i co, okazuje się, że nie ma parametrów. I co sobie możemy zaplanować? A to jest dużo. 100 zł na tonie, czy nawet 110, no 100 zł. To jest dużo. To jest 60 tysięcy różnicy przykładowo. Tak? Średni plon 6 ton, 100 hektarów, po 100 zł, 60 tysięcy. Szybka matematyka. Nic dodać, nic ująć. Także zobaczcie, 60 tysięcy to jest naprawdę... Może w takim kombinacie, no ogólnie w gospodarstwie, te pieniądze i tak gdzieś się przemielą. Ale z perspektywy zwykłego człowieka, który chodzi na etat do pracy, 60 tysięcy to jest w chuj kasy. W chuj. I trzeba to sobie dobrze powiedzieć.
Bo tutaj odsetki, nie odsetki, to w tym całym, można powiedzieć, biznesie to się przemieli. Także, ale dla zwykłego człowieka, który chodzi codziennie rano na etat, to jest kurwa prawie rok pracy. Nie oszukujmy się. Także widzicie. Dlatego tak rolnicy może nie płaczą, tylko mówią, jak jest. Bo w każdym roku jest inna zagadka do odgadnięcia. Co pójdzie nie tak? <laughs> Pozdrawiam. Lecimy szykować kombajn. Będziemy kosić dzisiaj dalej. Trudno. Nic nie poradzimy. Głowa do góry i rura, aby skosić to, co jest i zapomnieć. I zaczynamy nowy etap produkcji żywności dla świata. Misja wykarmić świat. No i dobra. Dotarłem na gospodarstwo. Godzina po 10. No i co? Nie patrzcie tak na mnie. Dmuchanko, sprawdzanko, naciąganko, smarowanko. No i nie wiem, o której wyjdziemy, bo jest totalny brak słońca. Jest wilgotno, zamuł. Jedynie taki plus, że delikatnie, ale to bardzo delikatnie powiewa jakiś wiaterek, także szybko nie wjedziemy znowu. Jak nie będzie padać, to 14, nie szybciej. Będzie gnój. No i dobra, w kolejnym ujęciu, jak widzicie, żniwujemy nadal. Już nakosiłem ciężarówkę i zbiornik. Godzina 17. Także kończymy działkę tą 15 hektarów Fenomena na raty. Wczoraj od 17 do godziny 20. No i dzisiaj koszę gdzieś około tutaj już, myślę, że z 2 godziny. No i zostało nam ostatni przejazd, półtora przejazdu i jedziemy dalej. Także ta odmiana u mnie w dołkach poprzemarzała. W dołkach leci mniej jak na górkach. No wiadomo, nie mówię o tych spalonych częściach pola, gdzie leci 2 tony. No ale ogólnie widać, że potencjał odmiana ma. No ale przymrozki zrobiły to, co miały zrobić widocznie. No i po prostu ten plon nie jest taki, jakby się zakładało, ale myślę, że szóstka z przodu wejdzie, więc nie ma co dramatyzować.
No i dobra, fenomen zakończony. Wjechaliśmy do Tomka w Pontikusa. No co? O niebo lepiej się to kosi. Fenomen w ogóle nie chciał go rotor wciągać. No żywa słoma, jeszcze nie dojrzała. Góra wypłukana, przedojrzała, a słoma, no to też świadczy, tak jak wspominałem o tej zdrowotności. Tutaj Ponticus, ona chyba jest nieco wcześniejsza. Wilgotność podobna, także no szału nie ma, wszystko na pogranicy 15-16%. Dobra, nachodziła rosa i tak jakby zeszła. Mamy godzinę 22. Znajomy też kradnie z pola, bo to nie są żniwa, to jest kradzież. Wszystko mokre. Także no, zobaczymy, czy w tym tygodniu pogoda będzie taka, jak zapowiadają, czyli 25-27 stopni, czyli coś może o normalnej wilgotności uda się ściągnąć z pola. No ale pożyjemy, zobaczymy. A my aktualnie oporowo dajemy do przodu. Tutaj moja kukurydza. Zobaczymy. Z kombajnu taka niepozorna. Kolby ma. Zobaczymy. No i cóż, drodzy widzowie, kończymy na dzisiaj ten oto film i dzień, 22:50. Zjeżdżamy, udało się skończyć u mnie działkę. Tam 15 hektarów, gdzieś 6 do skoszenia było. No i tutaj działkę 9 hektarową, szersza niż dłuższa, bardzo krótko, więcej poprzeczniaka, potem dużo kręcenia. Także jak na tak późny wjazd, 15 hektarów skoszone, nie ma tragedii. Tym bardziej, że kosiłem na ciężarówki, czyli praktycznie w locie sypane były 4 przyczepy, a reszta na ciężarówki sypane, także no schodzi czasu wyjechać, wysypać, a w locie to zanim się zatrzymamy, wszystko wysypiemy, to już praktycznie mamy 1/4 zbiornika nakoszoną.
Tak więc Szoko zmęczony, żegna się z wami. Także do zobaczyska. Trzymajcie się, mordki, mordeczki. Elo.